Koło Gospodyń i Gospodarzy Wiejskich Krzczonów Sołtysy to organizacja z prawie stuletnią tradycją. Działamy głównie na terenie gminy Krzczonów, która jest kolebką tradycji ludowych Lubelszczyzny. Tworzymy zgrany zespół kobiet i mężczyzn, który liczy prawie 100 członków, dzieci, dorosłych i seniorów. Naszą główną misją jest kultywowanie tradycji regionu, a przede wszystkim ubierania i promowania rodzimego stroju krzczonowskiego, który jest wizytówką i znakiem rozpoznawczym Lubelszczyzny. Wykonujemy folkowe sesje zdjęciowe, dzięki którym ukazujemy piękno tradycji i zwyczajów ludowych w ciągu całego roku. Szyjemy stroje, wykonujemy hafty, piszemy pisanki, wijemy wieńce dożynkowe i kilkumetrowe palmy wielkanocne, które rozsławione są w całym województwie. Dzielimy się naszą wiedzą i doświadczeniem, organizujemy warsztaty i wizyty studyjne dla innych kół gospodyń wiejskich. Działamy z potrzeby chwili i organizujemy corocznie dla dzieci z Krzczonowa i z domów dziecka w naszej okolicy spotkania z prawdziwym świętym Mikołajem Biskupem. W ostatnim roku zaangażowaliśmy się także w pomoc uchodźcom z Ukrainy w naszej miejscowości i bezpośrednio na przejściu granicznym. Działamy na rzecz lokalnej społeczności poprzez organizację wielu wydarzeń kulturalno-rozrywkowych, takich jak powrót kina, takiego jak dawniej w wiejskiej stodole, piknik sołecki, festyn w ramach Szczepimy się z KGW, a od 2020 roku na stałe zagościł w naszym kalendarzu Dzień Stroju Krzczonowskiego. Uczestniczymy we wszystkich uroczystościach kościelnych i państwowych. Zawsze chętnie bierzemy udział w różnego rodzaju konkursach, a ponadto jesteśmy bardzo aktywni w mediach społecznościowych, a także w lokalnej prasie i telewizji.